Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj mam wielką przyjemność zaprosić Was do wzięcia udziału w wyjątkowym konkursie organizowanym wraz z firmą Sharkoon. Na początek, żeby podsycić Waszą ciekawość, jakie nagrody w konkursie. Jeden zestaw Sharkoon Sharkzone H10, jeden zestaw Sharkoon Sharkzone H30, jeden zestaw Sharkoon Sharkzone H40 oraz jeden zestaw Sharkoon G-Zone, czyli po prostu 4 headsety, które na moim kanale do tej pory były przetestowane od Sharkoona. Nie muszę tutaj przypominać, że słuchawki genialne, świetne w swojej cenie. Oczywiście recenzję macie na kanale, zapraszam do zajrzenia, jeśli Was to ciekawi. Tak więc pula konkursowa jest bardzo fajna, ponieważ są tam aż 4 headsety. I teraz jak wziąć udział w konkursie? Przede wszystkim całą instrukcję postępowania na spokojnie przeczytacie także w opisie filmu, tak więc nie spieszcie się. Udział w konkursie może wziąć każdy z Was. Warunkiem jest napisanie pod tym filmem konkursowym komentarza na temat jednych wybranych przez Was słuchawek, które można wygrać, czyli albo H10, albo H30, albo H40, albo G-Zone. Wybieracie jedne, te, o które chcecie walczyć i piszecie na ich temat ciekawy, unikatowy, odjechany komentarz. Możecie napisać tylko po jednym komentarzu do jednego headsetu. Czyli na przykład podobają Wam się słuchawki H10, to piszecie jakiś fajny komentarz na temat słuchawek H10 i co musicie zrobić dalej? Zbieracie lajki, czyli łapki w górę pod komentarzem. Konkurs będzie trwał cały maj i pod koniec maja zobaczymy, które komentarze mają najwięcej łapek i te komentarze będą po prostu wygrywać, te osoby będą wygrywać nagrody. Czyli przykładowo osoba, której komentarz dotyczy słuchawek G-Zone, uzbierała powiedzmy 400 łapek, najwięcej z wszystkich komentarzy na temat G-Zone, no to wygrywa właśnie te słuchawki. Tak więc piszcie komentarze, bądźcie kreatywni, bądźcie zwariowani. Macie cały miesiąc na zbieranie łapek pod swoimi komentarzami w tym właśnie filmie. Pamiętajcie, można ściągać ludzi z całego świata, zapraszajcie znajomych, ściągajcie ich skąd tylko wymyślicie, żeby wchodzili do tego filmu i lajkowali właśnie Waszą odpowiedź, co po prostu zwiększa Waszą szansę na wygraną. Jeszcze raz przypomnę, że dokładną instrukcję postępowania macie w opisie filmu do przeczytania na spokojnie. Wszystkim Wam życzę powodzenia, mnóstwa łapek oraz widzimy się w filmie rozstrzygającym konkurs za jakiś czas. A tymczasem oczywiście recenzji na kanale nie brakuje, wchodźcie codziennie, codziennie macie coś świeżego, coś nowego. Na ogół są to dwa filmy i oczywiście sprzętu od firmy Sharkoon też nie zabraknie. Kolejne nowości już wkrótce. Na dzisiaj to by było na tyle. Konkurs uważam za rozpoczęty. Pozdrawiam Was, cześć.